Ja muszę się wytłumaczyć, że jestem bez habitu, bo w habicie zmarzłem strasznie. Proszę Państwa, ten tytuł jest wzięty, rzecz jasna, z 6 rozdziału listu do Efezjan, rozdziału, który brzmi szalenie wojskowo, szalenie wojowniczo, ale chodzi tu jednak o wojowanie z mocami ciemności. Ja myślę, że nie będę oszczędzał czasu, tylko przeczytam większy fragment tego tekstu, bo wtedy lepiej zrozumiemy miejsce naszego tematu, że w każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę. Bądźcie mocni w Panu siłą Jego potęgi. Obleczcie pełną zbroję Bożą, byście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw pierwiastkom duchowym zła na wyżynach niebieskich. Dlatego weźcie na siebie pełną zbroję Bożą, abyście w dzień zły zdołali się przeciwstawić i ostać, zwalczywszy wszystko. Stańcie do walki, przepasawszy biodra wasze prawdą i oblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość, a obuwszy nogi w gotowość głoszenia dobrej nowiny o pokoju. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę, dzięki której zdołacie zgasić wszystkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia, miecz ducha, to jest Słowo Boże, wśród wszelakiej modlitwy i błagania. Rzecz jasna, ta metafora jest oparta na rynsztunku żołnierza rzymskiego, żołnierza tamtych czasów. Nie będziemy bliżej tego tematu rozpatrywać. Natomiast warto sobie uświadomić, że żyjemy w takich czasach, w których w dużej mierze zapomnieliśmy o tym, że naszym wielkim zadaniem jest walka przeciw siłom ciemności. To nie jest tak, że wystarczy postępować dobrze, pięknie, zachowywać Boże przykazania i wszystko pójdzie dobrze, bo w różnoraki sposób bywamy zagrożeni przez siły zła, które zazwyczaj są inteligentniejsze od nas.
Ale mój temat jest uszczegółowiony, dotyczy wiary, którą mamy wziąć jako tarczę. I zacznę może swoje rozważania od powiedzenia, czym wiara nie jest, a często nam się wydaje, że na tym wiara polega. Otóż po pierwsze, wiara to nie są tylko nasze przekonania religijne. Być wierzącym to znaczy coś więcej niż mieć przekonania religijne. W dzisiejszych czasach mentalność współczesna szalenie chętnie by nam wmówiła, że szalenie chętnie się zgadza na to, że my mamy swoje przekonania religijne, że wierzymy w Pana Boga, że wierzymy w Chrystusa, że wierzymy w zmartwychwstanie ciał, że w to wszystko wierzymy, ale pamiętajcie, że to są tylko wasze przekonania. Ja może podam na konkretnym przykładzie. Jeżeli powiem, Chrystus zmartwychwstał, to natychmiast ktoś może mnie próbować przywołać do porządku. Nie mów Chrystus zmartwychwstał. Mów według mojego przekonania Chrystus zmartwychwstał. Albo mów, ja jestem katolikiem, zatem ja wierzę, że Chrystus zmartwychwstał. Otóż to, że takie jest moje przekonanie, że tak Kościół wierzy, to swoją drogą, ale rzecz w tym, że Chrystus Pan naprawdę zmartwychwstał. I dopóki my nie przekroczymy właśnie tego ograniczenia przekonań, tak długo w gruncie rzeczy nasza wiara może być jałowa. Wiara zredukowana do przekonań nie będzie rodziła owoców, nie będzie też nam obroną wobec różnych zakusów przeciwnika. I drugie nieporozumienie, mianowicie dość często nam się wydaje, że wiara to jest chrześcijański światopogląd. Światopogląd wiara zawiera, ale wiara to jest coś niewyobrażalnie więcej niż światopogląd. Przywołam może dwa świadectwa bardzo wybitnych ludzi Kościoła, którzy doświadczyli różnicy między światopoglądem a wiarą. Święty Augustyn, to jest opisane w ósmej Księdze Wyznań, ponieważ był człowiekiem niebywale inteligentnym, szukając prawdy, doszedł już do stuprocentowej pewności, że prawda jest w Kościele katolickim. I wiedział, że wciąż jest człowiekiem niewierzącym.
My byśmy powiedzieli, już doszedł do chrześcijańskiego światopoglądu, już to był jego światopogląd, ale wiedział, po prostu było to dla niego oczywiste, że wciąż jeszcze jest człowiekiem niewierzącym. I opisuje to swoje nawrócenie w opisie tej słynnej sceny Tolle Lege. Augustyn potem już sam nie wiedział, czy to był przypadek, czy może jakiś głos z nieba, a może jakiś głos dziecka. Tolle lege, bierz i czytaj. Augustyn otworzył list apostoła Pawła do Rzymian i nawet nie czytał od początku zdania, tylko od środka zaczął. Nie w ucztach i wszeteczeństwie, nie w rozpuście i pijaństwie, ale Pana naszego Jezusa Chrystusa noście w sercach waszych. I Augustyn zrozumiał, bo on bał się uwierzyć, bo przypuszczał, że to jest ponad jego siły. On, który jest stosunkowo przyzwyczajony do grzechu, żeby wytrwać na drodze Bożych przykazań, to jest ponad jego siły. I zrozumiał, że przecież Bóg mu dopomoże. I Augustyn uwierzył, a uwierzył potęgą takiej wiary, że po dziś dzień się jego wiarą żywimy. I drugi przypadek człowieka, który coś bardzo podobnego przeżył, ale w zupełnie innych okolicznościach. Jeden z największych teologów XX wieku, nawiasem mówiąc, do którego Ojciec Święty Benedykt XVI niezwykle serdecznie się zawsze był do niego przywiązany, na niego powoływał, mianowicie Romano Guardini. Włoskie nazwisko, ale teolog niemiecki, pochodzenia włoskiego. Był człowiekiem obdarzonym ogromnym temperamentem religijnym i w młodości wiara, religia była dla niego czymś ogromnie ważnym, ale w pewnym momencie przeraził się, czy ja jestem naprawdę człowiekiem wierzącym. Bo bardzo go sprawy religijne interesowały, ale w gruncie rzeczy zobaczył, że modlitwa w jego życiu no niemalże nie ma miejsca. No oczywiście tam pacierz tam chodził na coniedzielną mszę, ale brakuje modlitwy. Ja myślę, że po tych dwóch stwierdzeniach negatywnych, czym wiara nie jest, bo owszem, ona ma wymiar przekonań religijnych, ma wymiar światopoglądu, ale jest czymś więcej. Możemy już zaproponować taką wstępną definicję Wiary, że mianowicie wiara jest to zdolność do realnych relacji z Bogiem i Chrystusem. Romano Guardini jest tym teologiem, który zwrócił uwagę na to, że w gruncie rzeczy nie ma wielkiej różnicy między wierzącymi i niewierzącymi. Prawdziwie głęboka różnica to jest między modlącymi się i niemodlącymi. Bo wierzący, a nie modlący się, w każdej a nie modlący się osobiście, tak naprawdę to w gruncie rzeczy mniej więcej tyle samo, co niewierzący. Ja podam definicję głębszą, znacznie bardziej spełniającą cechy dobrej definicji, ale może w takim telegraficznym skrócie przedstawię analizę aktu wiary, jaką przeprowadził święty Tomasz z Akwinu. On pokazał, że wiara, mamy na myśli wiarę prawdziwą, wiarę rzeczywiście szukającą Pana Boga, ma trzy następujące wymiary. Jest wymiar wierzę, że. Tomasz to nazywa credere Deo. Wierzę, że. Krótko mówiąc, wierzę, że istnieje Bóg, że tak nas umiłował, że dał nam swojego Syna, że przez Jego krzyż zostaliśmy odkupieni, że zostaliśmy obdarzeni Kościołem, że Eucharystii, dar Eucharystii jest tym największym darem, jaki na tej ziemi od Boga otrzymujemy i tak dalej. I święty Tomasz odważył się jeden raz napisać, on tę analizę przeprowadził w swoich dziełach 4 razy, ale jeden raz się odważył napisać, że gdyby czyjaś wiara się ograniczała tylko do potwierdzenia tego wszystkiego, w co wierzy Kościół, to w gruncie rzeczy ten człowiek jest jeszcze niewierzący, w nim jedynie jest przyjęcie materialnej zawartości wiary. Wiara prawdziwa zaczyna się dopiero na płaszczyźnie drugiej, wierzę Bogu, czy wierzę Chrystusowi. Krótko mówiąc, wiara prawdziwa zaczyna się w wymiarze relacji nieosobowych. Wierzę Bogu, na przykład przykazania Boże zachowywać to normalny człowiek to rozumie się samo przez się, ale są takie momenty, kiedy przykazanie Boże nas przekracza, kiedy zdrowy rozsądek, ja mówię w cudzysłowie, taki przez grzech jakoś tam przeformowany, nadpsuty, zdrowy rozsądek podpowiada, że może w tej sytuacji to nie musi się tak dokładnie zachować Bożego przykazania i tak dalej. Jeżeli ja Wierzę, że przykazania Boże stoją na straży naszego dobra także wtedy, kiedy mi z jakimś przykazaniem nie po drodze. To wtedy się dokonuje właśnie ten akt wiary. Czy powiedzmy to, co apostoł Paweł napisał na temat najrozmaitszych doświadczeń, jakie nas mogą spotykać. Wierny jest Bóg. Nie dopuści próby ponad siłę. Ale nawet jeżeli taką próbę dopuści, da moc, żebyście ją bezpiecznie przejść mogli. I ten wymiar wierzę, że wiary jest niemożliwy do osiągnięcia bez łaski, ale wystarczy łaska uczynkowa. Nawet jeżeli jestem w grzechu, a jakoś tam otwarty na łaskę, to ten rodzaj kontaktu z Panem Bogiem, otwarcia na Jego pomoc może się we mnie dokonywać. Natomiast najwyższy poziom wiary, ta wiara w wymiarze najgłębszym, Tomasz powiada, to jest wierzę w Boga. Nam Polakom to trzeba wytłumaczyć, to dla nas wierzę w Boga to w gruncie rzeczy tyle, co uznaję, że Bóg istnieje. A wierzę w Boga, credere in Deum, to znaczy całosobowo, całego siebie, tak jak za łaską Bożą potrafię, Panu Bogu powierzam. Ja tu lubię pokazywać, że ten rodzaj wiary także w zwyczajnym życiu realizujemy. Dajmy na to. Nie sposób się naprawdę ożenić, nie sposób rzetelnie wyjść za mąż, jeżeli chłopak nie będzie wierzył w swoją dziewczynę, a dziewczyna w swojego chłopaka, kiedy się pobiorą w swoją żonę, w swojego męża. To całoosobowe zaangażowanie, które buduje życie. Tomasz w odniesieniu do Pana Boga powiada, że ta wiara jest możliwa tylko w stanie łaski uświęcającej. Ale proszę Państwa, ja tę analizę przedstawiam, jakby to powiedzieć, bez fundamentu, tak w powietrzu. Bo święty Tomasz powiada, że te akty wiary, one wypływają z daru wiary. Wiara jest czymś innym niż akty wiary. Tak samo jak mój rozum jest czymś innym niż akty mojego rozumu. I w tym miejscu spróbuję podać definicję świętego Tomasza. Tomasz powiada tak: jest to sprawność duchowa, mocą której zaczyna się w nas życie wieczne. Słyszymy? Już tu na tej ziemi zaczyna się w nas życie wieczne. A która to moc duchowa czyni nasz umysł przylegającym do tego, co nieoczywiste.
I tu będzie wyjaśnienie tego, o czym przepięknie pisał Ojciec Święty Benedykt XVI w encyklice Spe Salvi. Ja bym szalenie Państwa namawiał, żeby te kilka stroniczek encykliki dotyczących wiary, a zwłaszcza jego analizę listu do Hebrajczyków 11:1, żeby sobie przeczytać po tym odczycie, bo to po prostu otwiera oczy, no, że coś tak zdumiewająco mądrego, a my często w ogóle nie zauważamy i nie zdajemy sobie sprawy z tego. Mianowicie, proszę Państwa, zresztą Ojciec Święty na to zwraca uwagę, to ja nie sam z siebie teraz mówię, mianowicie chrzest. Zwłaszcza to widać wtedy, kiedy chrzest jest udzielany niemowlęciu, czyli dziecku, które jeszcze nie ma używania rozumu. W chrzcie już niemowlę otrzymuje wiarę. Dar wiary otrzymuje już niemowlę, właśnie w tym sensie, że sprawność duchowa, mocą której zaczyna się w nim życie wieczne. Krótko mówiąc, ziarno na życie wieczne. Coś realnego, co je czyni zdolnym później, w miarę jak będzie rosło, się rozwijało w środowisku wierzącym, będzie coraz bardziej zdolne do tego, żeby ta wiara ujawniała się w aktach wiary. Tu jest bardzo podobnie jak z rozumem. Niemowlę rozumu jeszcze nie używa, ale rozum już ma. Niemowlę jest prawdziwym człowiekiem. Tak samo już niemowlę, kiedy jest ochrzczone, jest prawdziwym chrześcijaninem, prawdziwym wierzącym. Można powiedzieć, że jeszcze w nim nie ma przekonań religijnych. Oczywiście, bo ono jest niemowlęciem dopiero. Jeszcze nie ma światopoglądu katolickiego, oczywiście, ale wiarę w sensie ukierunkowanie ku życiu wiecznemu już ma. Ja patrzę na zegarek i tak sobie myślę, bo ja o tym mógłbym naprawdę długo mówić, ale w razie czego to w czasie dyskusji. Bóg zapłać.